Cześć, jestem Marek. Długo się zastanawiałem, czy zacząć nagrywać moje spostrzeżenia dotyczące kamperowania i zdecydowałem się, że tak, że jednak to zrobię. Oglądałem sporo filmów na YouTubie dotyczących budowy kampera, życia w nim, podróżowania i dużo rzeczy jest zgodne z moimi oczekiwaniami, a z niektórymi się nie zgodzę według mojej oceny. Ale przejdźmy już do sedna sprawy. Pierwsze, budowa kampera i, i, i spostrzeżenia, yy, które, które mi się nasunęły po odbyciu już paru, paru podróży, nim zobaczeniu, jak się żyje w kamperze, czego oczekujemy od kampera, co nam jest potrzebne, a co zupełnie nie. Wielu z Was w trakcie zagospodarowania przestrzeni w kamperze wyposażało go w takie sprzęty i urządzenia, które nam, czyli mi i Beacie, mojej żonie, nie będą w ogóle potrzebne, bo, bo tak jak Wam wspomniałem, już odbyliśmy wiele podróży naszym kamperem. Jest on jeszcze niedokończony, jak zaraz Wam pokażę. Jest część rzeczy zrobionych i właśnie te rzeczy są robione pod nas, czyli dokładnie to, czego oczekujemy. W pierwszym etapie realizacji myślałem, żeby budować łazienkę z prysznicem, z toaletą, tak jak wielu z Was to czyni, ale po, po naszych podróżach stwierdziliśmy, że jest to nam do niczego niepotrzebne. Generalnie my zatrzymujemy się na kempingach, a kempingi są wyposażone w prysznice, w toalety. Czyli odpada nam już jedna rzecz. Ja zrobiłem y, taką skrzyneczkę, w której, w której umieściłem toaletę przenośną, która jest użytkowana tylko, jak to się mówi, na, na jedynkę i tylko w nocy. Resztę rzeczy fizjologicznych załatwiamy już na, na kemping placu. Dlaczego o tym mówię? Bo tryb życia, jaki my prowadzimy, generalnie opiera się na tym, że musimy korzystać z kemping placów. A dlaczego? A dlatego, że rano wyjeżdżamy, opuszczamy kampera, I jesteśmy cały czas w ruchu i wracamy do niego wieczorem. Generalnie interesują nas góry i wybieramy kempingi, które są położone w górach. A jak wiecie, wędrówki górskie zajmują sporo czasu. Jesteśmy też na takiej specyficznej diecie, jak zresztą wynika z kanału. Jest to keto, czyli dieta niskowęglowodanowa. Nie potrzebujemy budować w środku jakiejś kuchni, bo, bo nasze posiłki są bardzo prosto skonstruowane, ale o tym może w innych odcinkach mojego vloga wam opowiem. Tak jak wspominałem, zrobione w nim jest, tak jak widać, tyle o ile, wszystko tak jak już mówiłem, ze względu na czas. Niestety nie mogę się w stu procentach zaangażować w budowę, w budowę tutaj tego kampera. To jednak obowiązki zawodowe wymagają też poświęcenia trochę czasu. A teraz przez zimę postanowiłem, że będzie trochę więcej zrobione. Na dzień dobry, tak jak widać, zrobione zostało łóżko. Można powiedzieć, że pełnowymiarowe. Mieści się tutaj materac sto czterdzieści na dwa metry, także spokojnie można spać. Tutaj w tych półkach będą zamontowane jeszcze fronty. Będzie tutaj do przechowywania ubrań czy jakichś drobnych rzeczy. Tył też zostanie zagospodarowany. Był tutaj zamontowany zbiornik na wodę sto sześćdziesiąt litrów, który w zupełności do niczego nam jest niepotrzebny, bo nigdy w życiu nie zużyliśmy tylu litrów. Generalnie potrzebujemy tylko do sporządzania jakichś napoi w postaci kawy, herbaty, umycia kubka po kawie i do niczego więcej. Tu jest skrzynka, o której Wam mówiłem, że jest zamontowana kaseta. Kaseta aktualnie jest wyjęta. Nie ma jej. I ona sobie tutaj jest. Mamy tu jeszcze taką szafkę. Na blacie będzie osadzony, osadzony kran z umywalką, ze zlewem. Pod spodem będą jakieś zbiorniki na wodę, butla gazowa. Po lewej stronie tutaj mamy lodóweczkę na dwieście na dwieście dwadzieścia. Tutaj w tym w szafce są w szafce są trzy, Trzy szuflady. A tutaj jest serce elektryki kampera. Trzy akumulatory żelowe zostały już wymontowane. Są w domu, żeby nie marzły. I będą czekać do przyszłej wiosny. Tu, jak już Wam wspominałem, pokażę Wam zaraz panel trzysta watów. I jak do tej pory na żadnym kempingu nie korzystaliśmy z zewnętrznego źródła prądu. Mamy tutaj trzy akumulatory żelowe, które w zupełności wystarczały nam na zaspokojenie naszych potrzeb na energię elektryczną. Ducato jak to Ducato. Mają tutaj coś do siebie, że złazi z nich lakier. Tak jak już wspomniałem, dwa tysiące szósty rok, przebieg o jakieś trzysta pięćdziesiąt tysięcy. Na dzień dobry zrobiony kompletnie cały tył, bo nie było hamulca ręcznego. Przy rozebraniu okazało się, że trzeba wymieniać w nim wszystko. Zostało zrobione od A do, od A do Z. Był trochę skorodowany, gdzieniegdzie ogniska korozji jeszcze występują, ale wszystko w miarę możliwości, w miarę czasu będzie wszystko usuwane. Jeśli chodzi o silnik, zostały wymienione wszystkie płyny eksploatacyjne, został wymieniony E G R, został wymieniony rozrząd, ale jest jeszcze trochę pracy przy nim. Generalnie zrobiliśmy po kraju w granicach jakieś siedem tysięcy kilometrów i nigdy nas nie zawiódł.